No, cześć.
Dzień dobry. Cześć, dzień dobry, proszę Państwa. Jesteśmy tutaj razem z Mirką. Z powodu tego, że był mały problem z nagłośnieniem poprzedniego filmu i jeszcze wiele rzeczy nie zostało wyjaśnione.
Mhm.
Czyli wyjaśnione, czyli nie wiemy jeszcze wiele rzeczy. Jak było w psychiatryku. Chciałbym, żeby Mirka powiedziała.
Mhm. No to był nadprogramowy raz, którego nie przewidziałam, ponieważ 10. raz miał być moim ostatnim, a tym razem był 11. raz.
Aha. A dlaczego?
No i słucham?
A dlaczego?
No bo tak się złożyło, że służby były wezwane, bo chciałam wyjaśniać sprawę tego, co się działo, podsumować z policją, takie doniesienie złożyć na pewnych ludzi, co u mnie mieszkali. Jednak to się sprzysięgło wszystko przeciwko mnie.
I dlatego byłaś w psychiatryku.
Tak, no bo policja zdecydowała, że tam się nadaje właśnie, bo najpierw przyjechała karetka, potem po 2 godzinach dopiero policja.
No to trochę dziwne.
Ja z chorym ścięgnem Achillesa lewej nogi zostałam wywleczona wręcz z mieszkania swojego. Zamknięto drzwi, na szczęście klucze miałam, na szczęście miałam też komórkę przy sobie. No i taki przymus wobec mnie został zastosowany w moim własnym domu.
Aha.
No a w psychiatryku, jak to w psychiatryku, nuda. Nudy na pudy.
Aha. No i strasznie jest. To na pewno.
Tak? Słucham?
I strasznie jest.
No tak średnio, jak się nie narażasz za bardzo, nie. Wystarczy jedno słowo, jedno zdanie wobec pielęgniarki i zaraz już w wypisie jest wielka ujma dla niej, że ja przedrzeźniałam. No po prostu powtarzałam, bo takie głupoty gadała pielęgniarka i ja po niej powtarzałam, bo byłam zdenerwowana po prostu. Tu nie ma, w szpitalu nie ma miejsca na emocje, na jakieś żarty. Wszystko jak mówisz, to będzie wykorzystane przeciwko tobie, o ile personel właśnie nie ustali inaczej.
No to jest fakt. To jest raczej No to jest fakt, że lekarze czy psychiatrzy to próbują być autorytetami. A czy pielęgniarki ten nie można nic zrobić, bo oni zrobią jak najgorzej. Dobra. Dalej. Coś jeszcze chcesz powiedzieć na temat pobytu?
No, trwał od 9 lipca do 13 sierpnia. Wczoraj, dzisiaj już 14, prawda?
No tak.
No, to wczoraj minął miesiąc od wyjścia ze szpitala. No i po prostu tak jak się bierze leki, to czasami nawet, no ja czuję, jakbym z tego szpitala w ogóle nie mogła wyjść na dobre, no bo jak biorę leki, no to jest przyznanie się do tego, że jestem chora. No i nie mam co walczyć z tym, bo próbowałam walczyć, się nie udało zawsze. Każdy tam.
Raczej warto walczyć, warto demonstrować, bo ludzie wychodzą z psychiatryka przez demonstrację, przez to, że się nagłaśnia.
Mhm.
No nagłośniliśmy twoją sytuację i wyszłaś chyba po miesiącu, tak?
Mhm. Miesiąc i 4 dni.
No niektórzy 2 miesiące, czyli miałaś szczęście po prostu. Nagłaśnialiśmy.
Mhm.
<coughs>
No więc no, kwestia też śmieci spod mojego domu została zawieszona <laughs> przez ten mój pobyt. Tam miałam wyjaśniać w Straży Miejskiej jeszcze właśnie jak mnie w tego dnia 9 lipca czekałam na patrol policji, która zdecyduje, że nie muszę jechać, a jednak zdecydowali, że muszę jechać, no to pojawiła się Straż Miejska, która wlepiła mi wezwanie, że miałam się stawić, wyjaśnienia, dlaczego mam bałagan na posesji i w zatoczce w altanie śmietnikowej. No i nie dało rady w tym czasie się pojawić, to Straż Miejska tam mi wypisała, bo byłam w tym czasie w psychiatryku.
No tak, dobra. Co dalej? Jeszcze coś, ale związane z szpitalem. Coś bardzo ważnego.
Mhm.
Coś bardzo ważnego.
No, wśród tych kobiet nie czułam się jak u siebie w domu, ponieważ no, cięższe to przypadki były ode mnie, bo ja no, siebie nie uważam za jakąś specjalnie chorą. Jesteśmy dużo lat za Ameryką, powiedzmy, bo tutaj samo to, jak się porównuje te filmy, te wywiady z lekarzami, na przykład w Ameryce, no to oni raczej już nie są zdania, że do końca życia będzie się brało leki, tylko raczej takie holistyczne podejście już panuje w Ameryce, a u nas ciągle, ciągle farmacja.
No dobra. No, może jeszcze tylko jedna sprawa, bo my chcemy, żeby Mirka miała pieniążki, bo też ma swoje problemy.
No.
W opisie będzie znowu będzie, gdzie można wysyłać jej pieniążki, bo jest ofiarą psychiatrii i będzie i wpłacać proszę. Jeżeli kto może.
Mhm. No ja nawet, no mam nadzieję wywalczyć jakąś rentę czy coś, bo do tej pory cały czas tylko traciłam czas w tych psychiatrykach 11 razy plus chyba ze 3 oddziały dzienne. To by się zebrało ze 2,5 roku życia. Ile w tym 2,5 roku mogłabym zarobić pieniędzy, to nawet nie chcę myśleć.
No miejmy nadzieję, że odszkodowanie jeszcze załatwimy.
Bo to tak, ale właśnie, żeby mieć siłę dojść do siebie, czy po prostu mieć nawet na prawnika chociaż taką poradę płatną, to nie stać mnie. Ja już od stycznia myślę o tym, żeby pójść do prawnika, ale ciągle te marne 250 zł, no to miałam opatrzonego prawnika, ale niestety ja wolę wydać na jedzenie, żeby przeżyć jakoś. Z rachunkami jestem wszystkimi do tyłu.
Znaczy Mirka też chodzi o to, że powinnaś dostać rentę za to, że zniszczyli ci organizm i niszczą
Mhm.
tymi psychotropami.
No ja najbardziej w tym roku ucierpiałam, bieżącym, 2025. Jest normalne, bo ja ważę 2 razy więcej niż jak ta machina psychiatryczna mnie porwała w 2011 roku pierwszy raz. Ważyłam 65 kilo, a do 145 doszłam, czyli nawet więcej niż 2 razy tyle.
Tak. Dobra. Robimy to tak. Wpłacajcie. Będzie w opisie informacje o tym, gdzie wpłacać, numer konta i blik. Dobra. To trzymaj się, Mirka. Do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia.